Ten kryzys dotknie każdego. Zwycięzcą będą ci, którzy stracą najmniej. O tym, jak stracić najmniej, na kanale Milionerstwo by Jan Fijor. Zapraszam Państwa.
Witam wszystkich Państwa na panelu, drugim panelu wydawnictwa Capital. Nazywam się Jarosław Kornaś, a moim Państwa gościem będzie Ireneusz Lisiak.
Pamiętam z historii niejakiego Kronenberga, który deklarował, i dość głośna była ta sprawa w czasie powstania styczniowego, gdzie on kupował za swoje pieniądze broń w Belgii, która miała być dostarczona powstańcom styczniowym i nigdy do nich nie dotarła. Zawsze carska ochrona znalazła, znalazła źródła składowania tej broni, miejsca składowania tej broni, yy, miejsca przekraczania granicy zaboru rosyjskiego. No i trudno się dziwić, że, że potem, kiedy Kronenberg zmienił wyznanie judaistyczne na protestanckie, car odznaczył go najwyższym odznaczeniem rosyjskim, orderem świętego Józefa, świętego Jerzego. Moglibyśmy tych szczegółów z, z historii wyciągnąć więcej, ale ja chciałbym parę słów powiedzieć o traktacie wersalskim i, i tej konferencji wersalskiej. Jak wiadomo, w konferencji wersalskiej brało udział szereg krajów Antanty oraz przedstawiciele krajów, które wybijały się na niepodległość, tak jak Polska, Czechy, Jugosławia, szereg, szereg tych krajów. Ale zaskoczeniem może być, że była delegacja światowego żydostwa. I to po prostu, jeżeli chodzi o relacje tego światowego żydostwa i wpływu lobby żydowskiego na sprawy Polski, no było, było ono niebagatelne. Mianowicie w tym czasie pojawiały się, pojawiały się cykl artykułów, między innymi w Jüdische Wachter holenderskim, apel do możnych tego świata, ażeby ratowali światowe żydostwo i nie pozwolili na powstanie niepodległej Polski.
To holenderski dziennik, natomiast wileński dziennik pisał w tym samym trybie, żydowski dziennik pisał w tym samym y, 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 nurcie, co, co prasa, prasa holenderska. W prasie amerykańskiej powsta- powstawały artykuły o tym, że o, o rzezi Żydów, jakiej dokonano w stolicy, dawnej stolicy regionu polskiego w Kiszyniowie. Czyli po prostu to, co Rosjanie, to, co Rosjanie zrobili w Kiszyniowie, rzeczywiście pogrom Żydów, przypisano w tysiąc dziewięćset piątym roku, przypisano Polakom, jednocześnie włączając y, dla społeczności amerykańskiej mołdawski Kiszyniów do rdze-, ziem rdzennie polskich zamieszkałych przez Polaków. W efekcie tego traktatu wersalskiego powstał tak zwany mały traktat wersalski, który rzeczywiście na kraje powstające, takie jak Polska, Czechy, Czechosłowacja, bo nie Czechy, Czechosłowacja, Jugosławia, Węgry, nałożył szereg obowiązków, które mają wykonać w stosunku do Żydów. Polska ich tak naprawdę nigdy nie, nie wprowadziła, ale miała w okresie międzywojennym duże problemy z diasporą żydowską i z posłami w Sejmie. Mianowicie obowiązkiem Polaków było utrzymanie szkół jeszibotów i hederów, zezwolenie na wolny, swobodny handel bez obowiązku płacenia podatków przez Żydów, bronienie ich i absolutne, całkowite zwolnienie z podatków. Jak mówię, Polska nie doprowadzi, nigdy na to się nie zgodziła i nie wprowadziła tego typu rozwiązań. Tam były próby dofinansowywania szkół żydowskich, ale to był jedyny element. Natomiast sądownictwo, które także miało być wyłączone spod gestii rządu polskiego, czyli władz polskich, też nie przeszło na, na wyłączność Żydów. Był pewien argument, który Polacy wykorzystali, mianowicie wojna polsko-bolszewicka i działania przede wszystkim środowisk żydowskich, ale też środowisk komunistycznych, antypolskich, przez szerzenie defetyzmu w armii, szpiego, szpiegostwo czy dezercja. No, powstał nawet z inicjatywy rządu Witosa, powstał nawet obóz odosobnienia dla dezerterów, który dzisiaj, jeżeli Państwo znajdą się w Muzeum Polin, jest określany jako obóz koncentracyjny dla Żydów, w którym zginęło kilkadziesiąt tysięcy Żydów. Nie było ich tylu nigdy w tym obozie, ale, ale po prostu tego typu narracja jest prowadzona do dzisiaj. I to by zamknąłbym okres międzywojenny, bo w okresie międzywojennym co rusz posłowie żydowscy w Sejmie wnosili sprawę autonomii dla Żydów. Jak można było przeprowadzić i udzielić, czy zdecydować się na autonomię żydowską, jeżeli oni nie, nie zajmowali żadnego zwartego terenu? Byli w każdym mieście, czyli po prostu zajmowali dzielnice, ale nie było to, nie były, nie, nie mieszkali na zwartym terenie, tak jak Ukraińcy, Białorusini czy Litwini. Trudno byłoby po prostu władzą administrować takim krajem, który byłby poszatkowany jak, jak ser szwajcarski w każdym mieście autonomią żydowską. I kiedy wybuchła druga wojna światowa, y, oczywiście tutaj możemy y, oprzeć się na Warszawie, na Krakowie. Y, władze żydowskie, gmin żydowskich y, w większości uciekły z kraju. Y, prezydent Starzyński powierzył w warunkach wojennych, powierzył przewodnictwo gminie żydowskiej w Warszawie Adamowi Czerniakowowi, a tutaj w Krakowie został Marek Biberstein. Też, też y, y, uciekł. Niemcy po krótkim czasie zaakceptowali ten stan rzeczy, y, określili warunki, na jakich mają Judenraty pracować, że w miejscowościach mniejszych niż do w małych miejscowościach typu Tarnów, Bochnia i tak dalej, Judenrat liczył dwanaście osób, w większych miejscowościach jak Kraków, Warszawa dwadzieścia cztery osoby. Nie przeprowadzono żadnych wyborów. Nie będę wchodził w te działania Judenratów, szczególnie Adama Czerniakowa na linii władze niemieckie, władze okupacyjne. Jeszcze prezydent Starzyński przecież żył, a jego stosunek. W momencie, kiedy Niemcy weszli, on praktycznie rzecz biorąc odsunął się od władz polskich miasta, a władze miasta jeszcze były do czasu aresztowania prezydenta Starzyńskiego, tylko prowadził dyskusję z Niemcami.
Z nimi załatwiał różne sprawy finansowe, zaopatrzeniowe i tak dalej. Kiedy zaczęto tworzyć getta, pierwsze getto, jak Państwo wiecie, tworzono w Piotrkowie Trybunalskim jeszcze w tysiąc dziewięćset trzydziestym dziewiątym roku, to zaraz na początku. Getto łódzkie, ale to już było na terenach wcielonych do Rzeszy. No i w tysiąc dziewięćset czterdziestym roku utworzono getta na terenie Generalnej Guberni. I proszę sobie wyobrazić, we wszystkich praktycznie pamiętnikach, wspomnieniach, zapisach żydowskich, listach, które znajdujemy pisanych do innych Żydów, utworzenie gett zostało przyjęte z aplauzem. To była, będziemy niezależni od Polaków, będziemy mieli własny rząd, własne władze i tak dalej. Czyli praktycznie rzecz biorąc, mimo doświadczeń, jakie mieli Żydzi w Niemczech, nie wyciągnęli tutaj w Polsce żadnych wniosków. I jak zwykle w takiej społeczności, bo za chwileczkę do getta warszawskiego przetransportowano Żydów, który, którzy nie zostali w tysiąc dziewięćset trzydziestym ósmym roku wypędzeni z Niemiec, jeszcze byli w Niemczech, przetransportowano Żydów z Niemiec i zaczęły się konflikty. Konflikty, o których wspomina Emanuel Ringelblum, które wprost mówiły, jeżeli mi, jeżeli nie będzie tak, jak ja chcę, to pójdę na gestapo z donosem. Czyli praktycznie rzecz biorąc, donosicielstwo, wbrew temu, co pisał rabin Geller, donosicielstwo tkwiło już na początku. Jak to wyglądało, jak to wyglądało w getcie? No oczywiście Judenrat powołał za zgodą Niemców, powołał policję żydowską Jüdische Ordnungsdienst, której, co ciekawe, bo tutaj mamy także sprzeczne informacje, yy, współcześni yy, tym, tym, yy, tamtym czasom piszą, że yy, Jüdische Ordnungsdienst, czyli w policji żydowskiej służyli adwokaci, yy, służyli, służyli ludzie inteligentni, natomiast dzisiaj pisze się, że służyła swołocz. No, można nazwać swołoczą, bo ludzie się zachowywali różnie, ale że to byli ludzie niewykształceni, jacyś tragarze, jakieś, jakieś lumpy przedwojenne i tak dalej. A więc następuje pewna zmiana narracji, że po prostu ci adwokaci, ci dzieci inteligentów, studenci już raptem nie są studentami, adwokatami, tylko są tragarzami, robotnikami, lumpami z nizin społecznych. I teraz jak mamy sytuację? Niemcy oczywiście potrzebowali informacji, jakie wypływały, jakie były w gettach. Mieli część ludzi, która współpracowała z nimi jeszcze przed wojną i po prostu tych ludzi uaktywnili. Natomiast, natomiast zdarzały się sytuacje, że po prostu pozyskiwali nowych agentów. Ja tutaj mam zeznanie Maxa Kwasta, to jest członek Gestapo, który zeznawał przed sądem, przed sądem w Polsce po wojnie. Zacytuję. Większość ludzi była werbowana z ludzi, którzy siedzieli na Gestapie. Ja będę czytał w tej formie, w jakiej on to zeznawał. To nie będzie forma gramatyczna języka polskiego. On znał język polski, był tłumaczem, ale ten język polski znał tak, jak jest tutaj zapisany. Większość ludzi była werbowana z ludzi, którzy siedzieli na Gestapie, a bojąc się kary, jakiej się spodziewali, zależy od winy, jaką miał, obóz lub śmierć, sami proponowali współpracę z Gestapem. Konfidenctwo. Za celem wypuszczenia ich na wolność. Drugi rodzaj konfidentów był również z więźniów, którzy byli na Gestapo, lecz współpracę z nimi sami im proponowaliśmy w zamian za zwolnienie. Z czego to wynikało? No, zamykano czasem ludzi, których podejrzewano o y, przemyt, y, o szmalcownictwo, o bycie w grupach, y, zorganizowanych grupach y, po prostu przemytniczych, a co za tym idzie w jakichś grupach oporu. I tym proponowano, Gestapo proponowało współpracę. Trzeci rodzaj konfidentów był z ludzi, którzy sami z wolnej stopy zgłaszali się do nas, ofiarując swe usługi. Tych było najmniej, a rekrutowali się z różnych warstw społeczeństwa polskiego i Żydów. Byli to najcenniejsi konfidenci, bo najlepiej pracowali, jak Gottlieb Józef to w Krakowie, ale jego brat z żoną w Bochni, czyli całe małżeństwa szły na współpracę. Krenz, Szpic, Ferster. Ferster miał w getcie krakowskim od strony rynku restaurację podczas wojny i tam y, po prostu schodzili się, czy odwiedzali ją gestapowcy, ale y, zbiegali się wszystkie, y, wszyscy ludzie z marginesu, bo informacje, jakie były potrzebne Niemcom, y, dotyczyły również stanu posiadania, u kogo zostawili swój majątek, w jaki sposób i za co żyją, więc te informacje także zbierano.
Jeszcze tutaj w ramach takiego wtrącenia. Pamiętam, że parę lat temu rozmawiałem z panem Leszkiem Żebrowskim, pewnie Państwo znacie, i opowiadał, że Żydzi donosili na Gestapo. I tak się dość zdziwiłem, że w jaki sposób, o co chodziło. I pan Leszek Żebrowski powiedział, że robili też to w dość taki komiczny sposób, bo jak wysyłali listy z donosami, to one były tytułowane: Szanowny panie Gestapo. Gestapo. I o co chodzi? Chyba z dwa lata temu spotkałem się w internecie z kanałem, to jest chyba Historia Hiking, gdzie ten prowadzący ten kanał przytoczył trzy listy donosów Polaków do Gestapo. I właśnie jeden list był pisany takim typowym żydłaczeniem. Nie wiem, czy Państwo wiecie, co to jest, co to znaczy żydłaczyć. Część tak, część nie. Żydłaczenie to jest mówienie taką łamaną polszczyzną, na przykład, nie wiem, szanowny panie Gestapo, ja tutaj widzę, że mój sąsiad na ulica Twarda słuchać takie radio. O, to jest mniej więcej coś w tym stylu. Jeżeli chodzi o te trzy listy, które zostały przytoczone, to jeden to było takie żydłaczenie sto procent, drugie to była taka łamana już polszczyzna, a trzecie to prawdopodobnie no, mógł to napisać Polak, bo było napisane taką normalną polszczyzną. Także jeżeli chodzi też o takie zakłamywanie dotyczące donosów ze strony Polaków na, do Gestapo, no to mamy do czynienia też, tak jak mówi Ireneusz, z donosami ze strony żydowskiej. Zresztą też mieliśmy do czynienia na przykład w getcie warszawskim z tak zwanym żydowskim Gestapo, a mianowicie to była organizacja, jak ona się nazywała? Żagiew. Żagiew. Mieli swój punkt, oni kontrolowali kanały przerzutowe żywności, brali też za to pieniądze oczywiście, łapali z osoby z pochodzenia, znaczy łapali do swoich braci w getcie i no często można powiedzieć, że to była taka też bandycka organizacja, która ściśle współpracowała z Niemcami, ale to może Ireneusz dalej opowie.
No, żeby zakończyć temat Żagwi, to Żagiew po prostu y, obecnych Warszawy. Y, niektórych Polaków, bo około trzydziestki od razu za, zastrzelono, zamordowano. Rok później odbył się w Berlinie przed Sądem Ludowym proces. Proces, który y, zakończył się skazaniem na śmierć pewnej grupy Szwedów i Polaków. I to, że wyroków nie wykonano, Szwedów w przeciągu roku do czterdziestego czwartego wypuszczono na wolność, Polacy wylądowali w obozach koncentracyjnych, niektórzy nie przeżyli. Zawdzięczamy interwencji króla szwedzkiego Gustawa, który po prostu zagroził zablokowaniem dostaw tych surowców, bez których niemiecki przemysł zbrojeniowy by padł, no i a przede wszystkim tych słynnych łożysk kulkowych.
Wywiad A K, generał Grot-Rowicki przesłał do, do generała Sikorskiego radiogram, w którym napisał: kanał Anna nie istnieje. Pracujemy nad odbudowaniem tego kanału inną drogą. Czyli praktycznie rzecz biorąc najbardziej, jeden z najbardziej bezpiecznych szlaków przerzutowych, jeśli chodzi o, o dofinansowywanie podziemia i nie tylko podziemia, przesyłanie meldunków, praktycznie rzecz biorąc spadł. Ale wywiad A K robił śledztwo w tej sprawie i, i ten meldunek, który został znaleziony, a znaleziony został w dokumentach, które były kiedyś złożone w Komitecie Centralnym P Z P R. Kiedy zlikwidowano P Z P R i przejęto archiwa, to część tych archiwów trafiła do archiwów akt nowych, a część trafiła do I P N-u później. Niestety, proszę Państwa, my jeszcze wielu rzeczy się dowiemy, dlatego że prace archiwalne są bardzo żmudne i trwają. No, akurat tak się złożyło, że Leszek Żebrowski dostał teczkę i znalazł ten dokument, ten meldunek i, i poszukał dalszy. I w meldunku jest zapisane ni mniej, ni więcej, tylko że wpadka Polskiego Komitetu Pomocy, czyli tej grupy, wynikła, była powodem denuncjacji i, to, i opisana była historia szantażowania. W pewnym momencie, kiedy Żydzi zażądali pieniędzy od wszystkich, albo większej ilości pieniędzy od Polskiego Komitetu Pomocy, a przyjęty był rozdzielnik, który oni znali, zagrozili wprost, że, że oni doniosą na Gestapo. No i po prostu stąd wniosek, że, że żaden ze Szwedów nie, nie zrobił tego, wszyscy zostali aresztowani. Żaden nie został uniewinniony, bo nawiasem mówiąc, w tej sprawie Sąd Ludowy uniewinnił dwóch Polaków, ale żaden Szwed nie został uniewinniony. Więc, więc sytuacja była taka, że po prostu zażądano większej ilości pieniędzy. Tych, którzy by chcieli szerzej zapoznać się z tą sprawą, odsyłam do strony na YouTube Leszka Żebrowskiego. On o tym, o tym mówił, dwanaście minut trwa to nagranie, ale warto to przeczytać, o chciwości. Tak jest zatytułowane.
Proszę Państwa, minuta została. Czy ktoś ma jakieś pytanie związane z tym tematem, który poruszyłem?
Jeżeli nie teraz, no to zapraszamy serdecznie na stoisko wydawnictwa Capital, gdzie będzie Ireneusz Lisiak.
A na stoisku jeszcze możemy porozmawiać.
Będzie ze swoimi książkami, nie tylko tymi, które są tutaj na stoliku. Także no, tym smutnym akcentem byśmy zakończyli krótki, yy, krótki wykład Ireneusz, Ireneusza Lisiaka dotyczący właśnie kolaboracji. Także dziękuję Państwu serdecznie.
Jeszcze zanim Państwo, jeżeli ktoś przyjdzie na stoisko i będzie chciał zobaczyć kopię protokołu przesłuchania świadka w sprawie agentów w Krakowie, to ja pokażę te protokoły, będzie można przeczytać sobie, jak zeznawali. Radzę zwrócić uwagę na pierwszą stronę, bo każdy z zeznających to byli tylko obywatele polscy pochodzenia żydowskiego, ale każdy z zeznających zeznał, że jest bezwyznaniowy. To jest też bardzo ciekawe.
Dziękuję bardzo.
Milionerstwo by Jan Fijor. Zapraszam Państwa.